Dobry wieczór Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie na naszym spotkaniu z aktorem, popularnym aktorem, panem Michałem Grudzińskim. Na wstępnie, na wstępie poproszę o zabranie głosu panią Dorotę Strzelecką, dyrektor Mosińskiego, Mosińskiej Galerii, Galerii Sztuki w Mosinie, o takie krótkie wprowadzenie. Proszę bardzo, pani Dorota.
Witam Państwa serdecznie. Bardzo cieszę się, że żeście Państwo znaleźli trochę czasu i dzisiaj spotkanie, na nasze wspólne spotkanie. Proszę Państwa, Michał Grudziński, wspaniały aktor, aktor scen poznańskich, który z Teatrem Nowym w Poznaniu jest związany czterdzieści sześć lat. Urodzony w Warszawie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, ósmego lutego, proszę Państwa, także dziecko wojny, ale z bardzo bogatą historią, wspaniały czy-, aktor, ale też i powiem Państwu, że głos ma rozpoznawalny i wszyscy wiemy, jak Michał Grudziński zaczyna mówić, to już wiemy, że to chodzi o właśnie o niego. Także zapraszam Państwa serdecznie na ten wspaniały wieczór. Panie i Panowie, Michał Grudziński, proszę bardzo.
Przepraszam, miałem ciasteczka, może pan się poczęstuje. To robiła żona szefa, co? Nie, nie, ja nie, nie, nie. Żona ma złote ręce, tylko proszę o tym nie rozpowiadać, bo wyłączę. Usiądę na chwilę. E, e, powiedziałaś Państwu coś o mnie?
Zaczęłam mówić, ale myślę, że zaczniemy mówić o Twojej rodzinie, bo to wspaniałe wspomnienie.
Mów głośniej, bo Państwo nie słyszą.
O, chciałam, żebyś powiedział o swoim tacie, o swojej ukochanej mamie, pani Tomirze, którą zdążyłam poznać w swoim życiu. Przepiękna, wspaniała osobowość.
E, tak się przewrócił z krzesła, spadł w kulisie. Myślałem, że on ćwiczy, bo on robił takie różne rzeczy. Tak, no. A okazuje się, że tak odwrócił, tak głowę miał do mnie i słyszę, tak mówi herpli, herpliwie, taki, doktora, doktor. Cholera, ja mówię, co on? Lira ma grać doktora, tego w tekście nie ma, a on umiera. No i nazwali go teatr jego imieniem. Więc ja, te, skoro on przyjechał na dwa miesiące, a ja jestem tu pięćdziesiąt lat, oby jeszcze z dziesięć, prawda? Bo mam tylko hemoroida jak na razie. No i trochę tam jednego stenta. Bo, bo strasznie lubię rozbawiać ludzi. Moja filozofia na ten zawód, który uprawiam, a czy ja nie za dużo mówię? Nie, nie, okej. Okay. Może, żeby było śmiesznie, jak zapytam, czy za dużo mówię, proszę powiedzieć nine, nine, ja?
Czy ja, czy ja, czy ja za dużo mówię? Danke. Ja.
Jakieś pistolet, zegarki, pistolet, tak, kapelusze, czapeczki.
Zegarki, laski, laseczki, szpicruty, kapelusze. Tak, żona mówi, ten twój burdel.
Cały strych, cały strych w domu.
No, tak. No, mój Boże, no, bo zawsze może się przydać jakiś rekwizyt. No tak, przecież ona nie rozumie, że z tego żyje. Bo tak jak mówi mój mistrz Świderski, że można nawet książkę telefoniczną, fragment, przeczytać bardzo ciekawie, że ludzie będą zasłuchać, bo tak, bo tam jest i numer, i, i, nazw, i imię, czasami dwa imiona, czasami jakiś tytuł naukowy, jest adres, jest miasto, jest ulica, jest tylko ul i kropka, jest numer. No nic, tylko zagra. A ja dziedziczę po nich jakieś takie... I to są moje takie, ja mam strych różnych okularów, zegareczków, tak. O.
Ekstra.
Nie widzieliśmy się przeszło sześćdziesiąt lat. No, e, jak się masz? Zawołałem. Oczywiście nic się nie zmieniłem. Brawo, brawo. A on mówi, rzeczywiście trzymam się doskonale, a ty? Ja, ja, ja nie mam wiele do powiedzenia. No, ja tylko przyszedłem, żeby wyjaśnić, no, żeby wytłumaczyć, że ja nie umiem grać w brydża. No, to jest prosta rzecz. Wiele ludzi nie umie i są szczęśliwi. Moja tragedia jest głębsza, bo ja nie umiem grać w brydża, ale ja gram.
Państwo, jeżeli Państwo pozwolicie, to w pierwszej kolejności chciałem podziękować Pani, podziękować Pani Dyrektor za, za zaaranżowanie tego spotkania, za przygotowanie, tę dużą pomoc za przygotowanie tego spotkania. Bardzo dziękuję bardzo.
Panie Michale, w imieniu mieszkańców dziękuję za przyjęcie zaproszenia, za taką prawdę życiową, która została przy... Ale może już bym panu przekazał.
Dziękuję bardzo, kochani. Nie, nie, proszę nie całować.
Nie, nie, żona, żona, złote ręce ma, więc pocałuję.
Żona jest, żona jest. Złote ręce, tylko żeby nie chodziła z tym, bo, ale, bo pobcina, mówiłem.
Dziękuję panie, nie, bo obcinają.
No, zabrał mi wątek.
Ale ja mam teraz mi się chociaż jedno zdanie, dobrze?
Co?
Bo dzisiaj cały czas mówię.
Dobra.
Ja chciałam Państwu <laughs> wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych świąt Państwu życzę, radości pod choinkę.
No chciałaś, żeby mówił.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku, przede wszystkim zdrowia, spokoju i żebyśmy byli kochani i tacy dobrzy, jacy jesteśmy. Dziękuję. Ja, ja jeszcze się pochwalę, bo Michał.